Cześć kochani, witajcie w misiu. Słuchajcie, dzisiaj mam kawkę na misiu. Patrzcie jaką mam, tyciutką kawkę, ale pyszną. Oho, oho, jaką mam kawkę. Słuchajcie, ym, takie pytanko padło jakiś tam czas temu w komentarzach i to nie jest pierwszy raz jak zadajecie to pytanie, pomyślałam odniosę się do tego. To jest taki ciekawy temat. Y, pytanko dotyczyło tego, że jak to jest, skoro... Coraz więcej ludzi jest na świecie, to są już miliardy przecież nas na tym świecie. Skąd się te dusze biorą? I, kochani, mam podpunkciki, mam wyliczonko. To jest moje wyliczonko. Ja sobie zebrałam to, skąd wiem, że dusze mogą się brać. Natomiast jeżeli wpadniecie jeszcze na jakieś inne pomysły, skąd dusze nowe mogą się brać, to mówcie, to nie musi być absolutnie zamknięta lista. No tutaj nikt z nas nie jest jakimś nie wiadomo jakim bogiem, żebyśmy wiedzieli wszystko. Słuchajcie, kiedyś dawno temu, i to będzie numer jeden jeden, tak powinnam po polsku pokazać, bo w Irlandii się pokazuje jeden tak, a tak to jest, że fajnie, a nie że jeden. Ale numer jeden yy, w mojej, na mojej liście. Nie, że najlepsze, tylko że w sensie, że wyliczam. Kochani, kiedyś jakiś czas temu gdzieś tam coś tam przeczyta obiło mi się o uszy. Ktoś powiedział, że nowe dusze już nie powstają, że już powstały wszystkie dusze, jakie miały powstać i już to się już nasyciło, już nie ma nowych dusz. Powiem wam tak, ja w to nie wierzę, dlatego że jest coś takiego, taka jakaś prawidłowość, takie prawo, że na... Że makrokosmos i mikrokosmos jakby się odzwierciedlają. No to tam na pewno widzieliście różne memy z tym, że tam mgławice wyglądają jak jakieś oczy, czy tam różne rzeczy. A dobra, nie, nie o tym, nie o tym, nie o tym. W każdym razie, jeżeli na Ziemi cały czas czegoś przybywa, ludzi, no to tak samo we wszechświecie może cały czas przybywać dusz. Także mnie to nie przekonuje, że nowe dusze się nie produkują, że nie powstają. Nie wiem, dlaczego niby miałyby nie powstawać, jeżeli nasz wszechświat się cały czas jeszcze rozszerza. Yy, I też nikt nie ma dowodów ani na to, że powstają, ani na to, że nie powstają. Ja myślę, że powstają, więc numer jeden, nowe dusze. Numer dwa, też poniekąd nowe dusze, ale nie tyle całkiem nowe w sensie takie, które się wyodrębniają ze źródła, tylko. Kochani, zwierzęta, no rośliny, rośliny mają ducha, zwierzęta też mają duszę, ale te dusze nie są aż takie wyspecjalizowane. Dusza zwierząt nie jest przystosowana do takiego życia jak na przykład dusza człowieka. Dlatego mówienie, że dusza sama może latać pomiędzy zwierzęciem i człowiekiem, ja w to nie wierzę. Jak ktoś chce, może wierzyć. Nie będę się absolutnie kłócić z nikim. Każdy wierzy w to, co lubi wierzyć. Natomiast, kochani, w naszym ciele ludzkim my mamy, podlegamy innym prawom, między innymi mamy prawo wolnej woli, której zwierzęta nie posiadają. Zwierzęta nie podejmują decyzji, nie mają moralności. One działają na zasadzie instynktu, ale zwierzęta też ewoluują. Jest możliwe, że dusze zwierzęce Wyewoluowały do tego stopnia, że chcą spróbować życia w ciele ludzkim. Czyli, dwa zwierzęta. Kochani, trzy. No i teraz przechodzimy do tego, co jest najciekawsze. Obce cywilizacje. No, jak mi ktoś powie, że nie wierzy w istnienie obcych cywilizacji, to ja się zdziwię, dlatego że. To nie trzeba to wierzyć, nie wierzyć, to trzeba logicznie myśleć, jaki wielki jest wszechświat, ile jest gwiazd we wszechświecie, ile jest planet we wszechświecie, ile jest różnych wymiarów. To nie muszą być przecież cywilizacje fizyczne. Nie muszą, mogą być w innych wymiarach te cywilizacje. Mamy Plejadian, mamy Arkturian, mamy ludzi, znaczy ludzi. Istoty z Oriona, z Syriusza, no nie wiem, nie będę wymieniać, bo to nie o to chodzi, z, z galaktyki Andromedy. W każdym razie, kochani, jest tego uchu, uh, hu uh, uh, hu uh, ile. No, niektórzy z nich z różnych powodów, o których powiem później, yy, wcielają się w ludzkie ciało. No, niektórzy chcą czegoś tu doświadczyć, ale to, to później powiem na ten temat, a niektórzy pomagają. No, ale dobra, w każdym razie decydują się na to, żeby ich dusza, ich jakieś, jakiś tam byt, jakaś dusza, żeby sobie zeszła do ciała ziemskiego i chodzą takie ludziki, no chodzą, chodzą, chodzimy, chodzimy, słuchajcie, które gdzieś tam kiedyś żyły na innych planetach. To jest, yy, ile ja tego wymieniłam? Trzy, cztery, podobne do trzeciego, yy, tylko nie tyle obce cywilizacje, co po prostu jakieś aniołowie. Różnica, jaka jest pomiędzy jednym i drugim. Obce cywilizacje to są istoty, które też wyodrębniły się ze źródła jako dusze, i ale one żyły już gdzieś, na przykład na planetach fizycznych, być może potem wyewoluowały i poszły do jakichś planet niefizycznych na wymiarze piątym, szóstym itd. Natomiast one do, doznały jakiegoś istnienia na Jakimś, jakiegoś życia, o tak powinnam powiedzieć, jakiegoś życia, nieistnienia tylko jakiegoś życia na jakiejś planecie i one z innej planety przychodzą do nas. Natomiast aniołowie, czyli mój podpunkt czwarty, gdzieś tam sobie są, jak to się mówi przy Bogu, no przy źródle. No to wiecie, no to wszystko jest połączone, oczywiście że tak. Ale gdzieś tam sobie istnieją i są sobie takimi wspaniałymi istotkami światła, ale nie są oświecone. Dlaczego? Bo żeby się oświecić trzeba najpierw Upaść. Nie można być oświeconym, będąc zawsze w czymś cudownym, wspaniałym, tylko trzeba najpierw upaść, żeby się oświecić. No ale dobra. W każdym razie niektórzy aniołowie upadają i wchodzą w, w, w duszę, w boże, w ciała i na różnych planetach. Oczywiście, no to już na różnych, nie tylko na Ziemi. Natomiast oczywiście może tak być, że to pierwotne pochodzenie gdzieś tam jest, dusza anielska i wchodzi w ciało. To mamy cztery podpunkty. Kochani, Astral. Astral, czyli. Krótko mówię. Nie, nie, absolutnie nie chodzi mi o żadne demony. Chociaż słyszałam, słyszałam, że gdzieś ludzie niektórzy mówią, że no, energie demoniczne, że potrafią się wcielać, i to są wtedy bardzo nieprzyjemne osoby. Nie wykluczam. Nie wiem, mam nadzieję, że nie, ale jestem w stanie w to uwierzyć, że takie rzeczy są niestety możliwe. Ale akurat nie o taki astral mi chodziło. Słuchajcie, wiecie jak dusza, jak człowiek umiera i dusza tego człowieka, który umrze, gdzieś tam sobie chodzi po astralu, bo na przykład nie idzie do światła. Może tak być. Dlaczego? Dlatego, że na przykład jej się nie chce iść do światła. Albo może idzie gdzieś tam do światła na chwilę, ale mówi, że się nie będzie wcielać. No, jakby nie było, dusza. Po śmierci ciała, dajmy na to, że ktoś umarł nie wiem, 300 lat temu, nie wcieliła się w ogóle, w ogóle, bo sobie zrobiła przerwę, no bo się jej nie chciało wcielać. Może tak być i może łazić po astralu, utknąć może w astralu i na przykład później zostanie uwolniona i pójdzie do światła, albo może pójść do światła od razu i powiedzieć tam szefom... Nie, dziękuję. Ja się nie wcielam, prawda? No, nikt nie będzie duszy zmuszał. No dusza i tak w końcu się wcieli, bo będzie musiała ewoluować. Jak się nie wcieli, to nie będzie, nie będzie się rozwijać, no więc w końcu się wcieli. No więc może się teraz wcielają właśnie te, które zrobiły sobie pauzę. To jest mój podpunkt, który piąty. I kochani, szósty coś o czym już wspominałam kiedyś są ludzie, którzy. Mają kilka, no to, to też źle powiedziałam, nie ludzie, tylko, no, no dobrze, dusze, dusze, są dusze, które mają kilka inkarnacji w tym samym czasie, czyli na przykład. Jesteśmy sobie Ewą i jesteśmy sobie Frankiem, który mieszka gdzieś tam, nie wiem, w Norwegii na przykład, albo w Polsce. Nie, dopiero wymyślam. E, miśki, nie wiem, gdzie mieszka Franek. W każdym razie, gdzieś tam, gdzieś tam. E, albo ja jak naprawdę miał na imię Franek, ten chłopak, który jest moją inną inkarnacją w tym wcieleniu. Nie żadna bliźniacza dusza, to, to w ogóle nie ma nic wspólnego. Nie, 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 nie. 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 Kochani. Tak jak mamy inkarnację tu, mamy inkarnację w wieku tam XVIII, mamy inkarnację w wieku nie wiem, 23, mamy inkarnację w II wieku, w różnych tam jakichś latach mamy różne życia. Tak samo niektórzy mogą mieć kilka inkarnacji w tym samym czasie historycznym. Nie jest to proste robić coś takiego, ale niektóre dusze są takie troszkę niecierpliwe i już są szybko tu naraz w tym samym czasie kilka żyć. To nie jest dokładnie ten sam fragmencik energii, bo dusza wysyła jakby różne fragmenciki, dlatego że mają doświadczyć różnych rzeczy, ale to tak samo bywa z innymi inkarnacjami, to nie ma znaczenia, to, to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby zrozumieć to w taki sposób, jakby było kilka różnych wcieleń, no nie wiem, dwa, trzy, ile kto chce, ale w jednym czasie historycznym, czyli wtedy. Jest jedna dusza, która jest odpowiedzialna za kilkoro osób, na przykład. No i uzbiera się nam tych ludzi. Wiecie, o co chodzi? To nie jest tak, że powstała kiedyś jakaś zamknięta liczba ludzi, którzy mieli być na ziemi, no i teraz skąd się biorą ludzie? No to właśnie z tych różnych źródeł biorą się nowi ludzie. Nowe dusze, które się wcielają. Dobra, a teraz na koniec taki szybciuteńki mini myczek. Znaczy to nie żaden myczek, ale napiję się kawki, czekajcie. Ja się trochę dzisiaj nie wyspałam. Podejrzewałam, że widać to po mnie. Ale nie mówcie mi, jakby co to mówcie, że nie widać. Nie, nie, Ewcia, nie, nic nie widać. Nie, Kłamcie! Kurde. Miszki, e, co chciałam powiedzieć? Wiecie, jak ja oddycham? No. podczas oddychania jakiś czas temu, no i tam nie wiem ile dni temu, no nieważne, ale przyszła do mnie taka bardzo ciekawa, bo to jest na temat, taka bardzo ciekawa rzecz. Kochani, ja miałam taką mini wizję. Do tej pory, ponieważ ja żyłam gdzieś tam kiedyś na Arkturze, między innymi, nie tylko, ja byłam też w Andromedzie galaktyce, ale z tego Arktura mam jakieś, nie wiem, może silniejsze wspomnienie, czy coś. Ale kochani, ja zawsze myślałam. No naiwnie być może, no ale tak mi się wydawało, że jak ktoś opuszcza swoją planetę ukochaną i schodzi na ziemię, to och, łzy leje, żegna się z przyjaciółmi, och, och, wrócę do was kiedyś, jak się oświecę na ziemi, czekajcie na mnie. I w ogóle, prawda, nie wiadomo jaka tęsknota za domem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ostatnio, w tym podczas oddychania, przyszła do mnie taka mini wizyjka. Eee, ja nie mówię, że ja tak zrobiłam, że moja dusza... Nie, ja nie wiem. Nie wiem, czy moja dusza tak zrobiła, ale ja jestem w stanie uwierzyć, że niektóre dusze tak zrobiły. Zobaczyłam istotę jakąś tam, no właśnie na jakiejś planecie, która sobie siedzi albo leży, no akurat siedziała. W stanie medytacyjnym ludziki jakieś tam, rodzina, przyjaciele, ukochani, gdzieś tam sobie żyją, chodzą i widzą to, i wiedzą, że ta istota tam jest cały czas. Ale ta istota Będąc na tamtej planecie, jakby w jakimś tam, nie wiem, czy ciele, czy no to to nie musi być cielesna planeta, może być innowymiarowa, ale jakoś tam istnieje na tamtej planecie, siedzi sobie w jakiejś tam medytacji przez jakiś tam czas i uwagę swoją, uwagę, czyli koncentracja, prawda, uwagę swoją koncentruje na wcieleniu ziemskim, które w tym momencie również przechodzi. Czyli nie, że się pożegnała ze wszystkimi, tamto ciało, czy tamto, tam nie wiem, jakieś jestestwo umarło, odeszło nas zawsze. I tu przyleźliśmy na ziemię i tamci nas już w ogóle nie mają i tęsknią, tylko po prostu istota jest w stanie medytacji, będąc tam dalej, i wszyscy tam chodzą i tak, a tu Franek siedzi medytuje, a na ziemię się wcielił. Wiecie o co chodzi? Miski, ja wiem, jak to brzmi, ale takie coś mi się uwidziało. I troszkę mnie to pocieszyło, bo po sobie pomyślałam, że jeżeli ja tam cały czas siedzę, oni mi tam może przynoszą kanapeczki. Nie, żartuję z kanapkami, no to akurat na Arkturze się podobno, podobno bo tego nie pamiętam, to przeczytałam. Pije y, jakiś specyfik y, z chlorelli. E, podobno ci, którzy mają jakieś tam e, ciało podobne coś tam, bo niektórzy są całkiem na innych wymiarach, ale te, te, dobra, dobra, wokół Arktura na pewno tych planet jest więcej, więc być może to było o jednej z planet fizycznych wokół Arktura, a nie o Arkturze konkretnie, który może być na przykład na wyższych wymiarach gdzieś tam, może być cywilizacja, dobra, nieważne, bo wchodzę nie na temat, ale to są takie ciekawe rzeczy, ja lubię, ja lubię sobie o tym myśleć, że takie coś mi przyszło właśnie, na ani... Że siedzi sobie tam w stanie medytacji, a część tej duszy jest w ciele fizycznym na Ziemi i jest w, no w obu miejscach jednocześnie, tak jakby. Czyli, Ale uwagę swoją kieruje w tym momencie na tą inkarnację ziemską. No to taki, taki ciekawy myczek. A jeszcze miałam Wam na koniec jedną rzecz powiedzieć. Te ci aniołowie i te obce cywilizacje, dlaczego się wcielają tutaj w tym czasie? Słuchajcie, niektórzy z ciekawości, niektórzy, podkreślam, ciekawości, dlatego że to, co się teraz na y, Ziemi wydarza, czy wydarzać będzie, podobno, że ma być ciekawe. Ja tam podziękuję za taką ciekawość, no ale z, jakiegoś, z, z jakichś powodów to podobno jest fascynujące, no bo y, Ziemia podobno przechodzi w piąty wymiar, ale to nie o tym filmik, o tym może kiedyś powiem. W każdym razie to jest ciekawe doświadczenie. Niektórzy będą mogli razem z Ziemią, jakby wykorzystać tą energię i razem z Ziemią wznieść się na wyższy poziom niż byli. Więc to mogą być jakieś istoty z fizycznych planet przykładowo, które jeszcze nie przeszły na inny wymiar. Natomiast, kochani, ogólnie ma być jakoś bardzo, bardzo ciekawie. No więc niektórzy po prostu chcą tego doświadczyć z czystej ciekawości lub właśnie żeby to wykorzystać do swojego własnego rozwoju. Ale ale bardzo, bardzo wiele. Aniołów lub no już cywilizacji, które są na wyższych wymiarach, czyli od piątego wzwyż przychodzą tu, żeby pomóc. O kochani, pamiętacie jak zrobiłam taki filmik jeden? Ja to nazwałam opowieść dla najodważniejszych, ale nie pamiętam jak nazwałam ten filmik, ale ja go zalinkuję tutaj w tym na końcu, zobaczycie. I tam była taka jakby opowieść o tym, jak to z tymi duszami wyglądało od stworzenia, od tego jakby wielkiego wybuchu, od stworzenia. Do teraz i mówiłam o tym, yy, że są takie dusze, które nazwałam, że są najodważniejsze, które najpierw, właśnie, że schodziły do fizyczności, a to było, no, to było takie troszkę niebezpieczne, no, ale, no, bo się. No, dobra, posłuchacie filmiku, będziecie wiedzieć, o czym mówię. Nie będę teraz się rozgadywać. Ja go zalinkuję na końcu tego filmu, w takim okienku się Wam pokażę. Yy, kochani, i tam też mówiłam o tych duszach, które przyszły do pomocy, dlatego, że inne dusze się zagubiły i właśnie, że przychodzą do pomocy i aniołowie oraz różne inne tam istotki z wyższych wymiarów często po to właśnie przychodzą, ponieważ słyszą jakby jakieś wezwanie do pomocy i niektóre, bo nie wszystkie decydują się, żeby zejść, no na przykład na Ziemię, no to tych planet może być tego typu więcej, ale na przykład na Ziemię, żeby pomagać, no oczywiście się udziabdziają w tym ziemskim błotku trochę, zanim będą mogły pomagać, ale no wiecie, nudzić się człowiekowi nie nudzi na ziemi, no mówmy się, miśki tyle, to tak, bo pomyślałam, że ciekawy temacik, nie wiem, czy się wam tam będzie podobać, no piszcie, piszcie, może macie jakieś jeszcze, słuchajcie, jeżeli wam wpadnie do głowy, jak jeszcze mogłyby te inne dusze się tu pojawiać, skąd by mogły przyjść, ja, ja jestem otwarta, ja bardzo chętnie, bo ja tyle wymyśliłam. Natomiast, no przecież ja mogę o czymś nie pomyśleć, a Wy możecie pomyśleć. To piszcie, to będzie ciekawe. Pogadajcie tam, no wiecie o co chodzi. Dyskusyjka. Miści, tyle. Miłej kawki, która jest godzina? No, jeszcze nie jest tak późno. Jeszcze pewnie parę kawek szczelicie dzisiaj. Także miłej kawki, miłego piąteczku, miłego weekendiku. A w weekendik widzimy się dwa razy, w sobotę i w niedzielę. No, wieczorkiem, wieczorkiem. Myśli, Busiaczki, no pozdrowionka. No i papa. Pa.